Kochani, kolejny dzień naszego wielkopostnego zatrzymania nad Słowem. Wpatrywania się w Jezusa, który dziś wchodzi w polemikę z faryzeuszami uczonymi w Piśmie i stawia bardzo dobrą tezę. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie i wszyscy w grzechach pomrzecie. Jak wygląda moje życie? Czy myślę często o niebie, o miejscu, dokąd zdążam, o domu, który... Właśnie, jak wygląda mój dom? Dziś z Teddym przesyłamy wam serdeczne buziaki. Popatrzcie, jak nawet Teddy pięknie posyła wam buźkę. Dlatego, że dziś taki szczególny dzień, dzień wdzięczności, radości, obdarowywania tym, co najcenniejsze, by w ten sposób budować Królestwo Niebieskie, aby troszczyć się o to, co ważne. Oczywiście te buziaczki i uśmiech Tediego to szczególny wyraz radości, której dziś doświadczyliśmy w czasie rekolekcji prowadzonych przez siostry salezjanki dla Szkoły Podstawowej nr 4 w Ostrowie Wielkopolskim. Szczególny czas radości, dlatego przesyłamy Wam serdeczne pozdrowienia, drodzy uczniowie, nauczyciele, wszyscy, którzy zatrzymujecie się nad Słowem, którzy poświęcacie swój czas dla budowania Królestwa Niebieskiego. A my? A my mamy wpatrywać się w Jezusa, ucząc się od Niego pokory i zaufania. Zaufania, które buduje już tu na ziemi Królestwo Niebieskie, aby nie wywyższać siebie, ale tego, który do końca nas umiłował. Pięknego, dobrego czasu. Pa, pa.